Serdecznie trenera Stali Mielec, dobrze znanego, lubianego, szanowanego w Stalowej Woli, pana Janusza Białka. Witam szkoleniowca Stali Jarka Wieprzęcia, witam wszystkich dziennikarzy. Rozpoczynamy konferencję po meczu Stal Stalowa Wola, Stal Mielec, wynik zero do dwóch, zwycięstwo gości. Bardzo proszę trenera Białka o podsumowanie spotkania.
No cóż, zadowoleni, szczęśliwi. Wygraliśmy spotkanie bardzo trudne, kolejne derbowe. Mówię kolejne, bo niedawno graliśmy w Tarnobrzegu i też był to bardzo podobny mecz. Tutaj szczęście uśmiechnęło się do nas, potrafiliśmy stworzyć sytuację i co najważniejsze zdobyć bramkę. Ale nie powiem, że drżałem, nawet prowadząc jeden zero, to drżałem o wynik i, i, i tutaj szacunek dla, dla Jarka i jego chłopaków, że walczyli do końca i nie chcieli tanio skóry sprzedać. Tak jak powiedziałem, uśmiechnęło się szczęście do nas, stworzyliśmy kilka tych sytuacji, potrafiliśmy zdobyć bramki. No i tak wygrywa się mecze na wyjeździe. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Białkowi. Bardzo proszę trenera.
Gratuluję trenerze trzech punktów. Przede wszystkim. No cóż, no niestety przyszedł ten moment, gdzie twierdza Stalowej Woli została zdobyta. Szkoda, że w tym meczu, szkoda, że w meczu derbowym. Wiedzieliśmy, że Mielec przyjedzie tutaj i ustawi się na grę z kontry. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Chłopcy o tym byli informowani. Rozmawialiśmy na, ten, na temat tego meczu już od, praktycznie od poniedziałku. Byliśmy na to przygotowani, ale no niestety nie znaleźliśmy przez dziewięćdziesiąt minut pomysłu na sforsowanie gry defensywnej drużyny gości. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że przez cały tydzień się chłopaków się uczulało na to, że Mielec jest zespołem, który przyjedzie tutaj, będzie grał typową, typową defensywkę i będzie starał się wykorzystać nasze, nasze błędy, tak, nasze straty piłek w środku pola, bo potrafi to robić i, i, i udowodnił to nawet dzisiaj w tym meczu, że dobrze wychodzą z kontry, że, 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 że potrafią wykorzystać błędy przeciwników. Uczulałem na to zawodników przez cały tydzień, przed meczem, w przerwie. No niestety proste błędy, za dużo takich błędów. Nie możemy, nie możemy mieć tyle strat po prostu w środkowej strefie boiska, jakie nam się dzisiaj przydarzały. Po takich dwóch prostych stratach straciliśmy dwie bramki, a jeszcze wcześniej Mielec też miał swoje sytuacje po takich, po takich, po takich stratach. Dlatego mówię, To najbardziej boli, że, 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 że chłopcy po prostu tutaj się nie wywiązali z tych założeń, które, które żeśmy sobie przedstawiali przed, przed meczem. A mówię, to, że, to, że mecz przegrany, mówię, kiedyś musiało to nastąpić. No, nastąpiło to dzisiaj. Mówię, żal, bo podziękowania dla kibiców, fajna atmosfera. Żal, że w tym meczu, ale mówię, nie możemy głowy spuszczać. No, kiedyś ten, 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 ten mecz musiał nastąpić. Mamy kolejny yy, mecz we wtorek pucharowy. To jest mecz, tak jak powtarzam cały czas, yy, to jest nagroda za, za dobrą rundę. Przecież ta runda się jeszcze nie skończyła, ale za te trzy czwarte rundy to jest nagroda dla chłopaków. A potem to, co żeśmy stracili tutaj, musimy w piątek nadrobić w Legionowie. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wieprzęciowi. Proszę bardzo, pytania, przedstawiamy się.
Kiela Rechotnia do trenera Białka. Panie trenerze, można powiedzieć, że mistrz nie dał się jeszcze pokonać uczniowi, bo współpracowaliście razem w Stali Stalowa Wola z trenerem Wieprzęciem, prawda?
No, jak się okazało, nie wszystko Jarkowi przekazałem. Tak. Sorry, sorry Jaro, trzeba było coś dla siebie zostawić.
Nie słuchał na wykładach.
Nie, nie.
Nie byłem na lekcjach.
Szacunek, szacunek z tego, co, co Jarek tu zrobił, jaki zespół tu się naprawdę z duszą na ramieniu przyjeżdża. Macie bardzo dobrego trenera i szanujcie go jak najdłużej.
A jak pan po tych paru latach wspomina pracę w Stali Stalowa Wola?
A ja zawsze bardzo mile, zawsze gdzie pracuję, to z reguły mam przyjaciół i myślę, że z Jarkiem tutaj możemy tak o sobie powiedzieć do tej pory, pomimo tego, że go tu ograłem, to, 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 to wcale nie jestem, wcale nie jestem, a ja też, <laughs> wcale nie jestem pewny następnego meczu.
Zrewanżuję się. Jak dotrwam.
I mówię, tu dzwonimy w, li-, w Centralnej Lidze Juniorów też rywalizowaliśmy i zawsze sportowo zdzwaniamy się, także nie, nie takie, ja życzę, żeby wszyscy utrzymywali takie stosunki po zakończeniu współpracy, jak, jak my, to naprawdę to nasze środowisko byłoby dużo, dużo lepsze.
A będzie pan, bo tak już nawiązując, pan ze Stalą Stalowa Wola pokonał Lecha Poznań, gdzie też trener Wieprzęć wtedy jeszcze był w składzie. Będzie pan trzymał we wtorek kciuki za Stalówkę ze Śląskiem.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście i, i, i wierzę, że ten stadion jest jakiś magiczny i tutaj zawsze drużyny z Ekstraklasy miały ciężko. Przekonała się o tym chociażby Lechia Gdańsk. I myślę, że, że no może nie do końca na te karne Jarek, może to wcześniej trzeba rozstrzygnąć, ale nawet gdyby taka zaszła potrzeba, to W T H myślę, że jest w stanie powtórzyć to, co wtedy.
Proszę bardzo, kolejne pytania.
Jeszcze do trenera Wieprzęcia. Panie trenerze, rozumiem, że każda seria ma swój koniec, ale nie ma co głów spuszczać, tylko po prostu się skupić teraz na Śląsku, tak?
Dokładnie, no my... Najgorsze, naj, najgorsze, co byśmy mogli teraz zrobić, to spuścić głowę, tak? E, przegraliśmy mecz, ale przegraliśmy pierwszy mecz od ośmiu kolejek, tak? A więc, no, jeżeli by ktoś mi powiedział przed przed rundą, że będziemy na tym miejscu w tabeli, będziemy mieć tyle punktów po czternastu kolejkach i żeby będziemy mieć taką serię, to brałbym w ciemno. Myślę, że większość Państwa również. E, dlatego mówię, chłopcy są smutni, no bo mają prawo być smutni, tak, ale mm, mają przyjść w poniedziałek na trening z podniesionymi głowami, tak, i to, tak jak powiedziałem na samym początku, to, co żeśmy stracili dzisiaj, będziemy robić wszystko, żeby nadrobić w piątek, a mecz wtorkowy jest to nagroda chłopaków, chłop, dla chłopaków za, za, za dobre występy w tej rundzie. I mówię, to jest mecz dla nich, to jest tak jak żeśmy zawsze, chłopcy też powtarzają, to jest wisienka na torcie. To jest ich wisienka na torcie.
Jakieś małe roszady można się spodziewać.
Znaczy na pewno będą roszady, tak, bo, bo no to, to jest nieuniknione, tym bardziej, że mm, nie, nie, nie wszyscy mogą grać w tym pucharze, e, to raz, dwa, nie muszą grać młodzieżowcy, a więc y, też jest możliwość z, przypatrzenia się mm, innym chłopakom, którzy ostatnio grali troszeczkę mniej, a więc na pewno jakieś tam roszady będą.
Kto nie zagra?
Bartkiewicz za kartę.
Proszę bardzo, są pytania do trenera?
Tomasz Szeliga, Super Nowości do trenera Białka. Panie Januszu, jak pan to zrobił, że, że Stal Mielec przestała tracić bramki? Bo, bo jak pan przychodził, to, to był, no nie chcę powiedzieć dramat w obronie, prawda, ale, ale jednak jakaś pięta achillesowa. I ta dobra seria to też ma związek, myślę, z polepszeniem tej gry, tej gry w defensywie.
<clears throat> No na pewno tak, bo gdybyśmy tracili bramki, to myślę, że pozycja, z jakiej startowaliśmy, była nieciekawa i, i byłyby problemy w meczach. Natomiast no, naszym głównym zadaniem jest zabezpieczenie tego przedpola, bramki. No i to nam się udaje. Poświęcamy naprawdę bardzo dużo czasu na, na grę w defensywie, na doskonalenie, na, na poprawę. I myślę, że udaje nam się jakoś tak i, i dobrze, i szczęśliwie zestawić tą trójkę obrońców e, grających typowo defensywnie z jednym takim bardziej ofensywnym zawodnikiem. I dzisiaj fajnie to tak Getinger z Podstolakiem na zmianę robili, do tego dostosował się Załucki. I myślę, dało to taki fajny efekt, a w pewnym momencie, jak Jarek dokonał zmian w końcówce, ta przewaga wzrostu zrobiła się duża w tym polu karnym, ale mimo wszystko jakoś tak potrafiliśmy zażegnać niebezpieczeństwo. Ale to jest wynik naprawdę dużej ilości pracy, jaką zwróciliśmy uwagę, bo to była rzeczywiście pięta achillesowa zespołu.
No i ma pan, ma pan w zespole Kamila Raduliego. Myślę, że to jest taki piłkarz, który by sobie poradził w pierwszej lidze.
Dzisiaj w gazie, w gazie był.
No, ja myślę, że, że to co najlepsze to dopiero przed Kamilem.
No.
On bardzo długo dochodzi do siebie i ta forma nie jest jeszcze optymalna. On jest po długiej kontuzji, miał takie perypetie zdrowotne. Na szczęście już poza nim i, i wydaje mi się, że ten najlepszy taki okres to dopiero przed nim. Trudno powiedzieć, czy jeszcze w tej rundzie, bo ona się kończy, czy na wiosnę, ale myślę rzeczywiście szacunek dla tego zawodnika.
Są pytania jeszcze do trenerów? Nie ma pytań. Dziękuję trenerowi.